No i kolejna część, co byś wolał. I znowu jestem z Ewelą. Hejka Ewela, elo elo.
Hejka, hejka.
Słuchaj Ewela, to już jest trzecia część naszego co byś wolał. I ustal teraz, ile ma być łapek w górę, żebyśmy nagrali czwartą część.
8000 łapek w górę.
Dobra, słuchajcie, wy musicie zostawić 8000 łapek, oczywiście zasubskrybujcie ten kanał, no to zobaczycie kolejną część. I pierwsze pytanie brzmi, co byś wolała, Ewela?
Takie poniedziałkowe, co?
Takie poniedziałkowe. Nigdy nie robić zadań, czy nigdy nie mieć egzaminu? W sensie, że nie musicie tego robić. Co byś wolała? Czy zadania, czy egzaminy?
Ja bym wolała... Ja mi się wydaje, że egzaminy, bo zadania zawsze można ściągnąć. A egzaminy to już wiesz, weryfikują twoją wiedzę.
Aha, no. Ale na egzaminach też można ściągnąć.
Także wolałabym nie mieć nigdy...
Mi się wydaje, że egzaminy są bardziej takie stresujące, a zadania to zawsze tam można na przerwie odpisać, tak jak Ewela mówi. Nie? Tak, no to znaczy tak się w ogóle nie powinno robić.
Tak, także... Czyli nigdy nie mieć egzaminu, tak?
No, no, no. Tak, ja tak myślę i oczywiście widzowie gramy na punkty.
Dobra.
Gramy na punkty. No mamy po jednym punkcie. 58% wolałoby nie mieć egzaminu, a 42% wolałoby nie mieć zadań. No i słuchajcie, w dzisiejszym odcinku wszystkie osoby, które mają kodzik Ewela w sklepie, mogą zaprosić mnie do znajomych, bo będziemy nagrywać chowanego, gdzie zobaczycie, także zapraszajcie mnie. Ja dodam kilkanaście, kilkadziesiąt osób po tym odcinku, jak go opublikuję. Także wpisujcie kod Ewela, no i zapraszajcie mnie do znajomych. Dobra, Ewela, z kim wolałabyś pracować? Z Googlem czy z Facebookiem? Nie, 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 nie.
A Facebook nie jest googlowski? Nie.
Facebook nie jest googlowski.
No to z Googlem. Google rządzi.
No bo YouTube jest googlowski, no nie?
Wszystko jest googlowskie.
Więc ja też mi się tak wydaje, że z Googlem.
Tak.
No chodźmy.
Teraz raczej na Facebooku mało osób siedzi. Raczej już Instagram, nie?
O, 83...
Albo inne platformy. 80.
<laughs> Ale...
I tu pokazuje, że na Facebooku prawie już nikt nie spędza czasu, nie?
Co byś wolała?
A kiedyś Facebook to był pierwszy.
Aha, aha. Tak, tak, kiedyś Facebook był na pierwszym miejscu.
No.
Co byś wolała?
Nie mieć nóg czy mieć cztery nogi?
No, no, no. Cztery nogi czy nie mieć?
No to mieć cztery nogi. Bym tak biegała szybko. O tak, patrz. Jak...
<laughs> Słuchajcie, Ewela jest czasami szalona. Napiszcie w komentarzu Ewela XD. Ja poprzypinam serduszka. No ja bym wolał oczywiście mieć cztery nogi niż nie mieć, no bo bym mógł chodzić dalej, nie?
Taka ośmiornica trochę.
No, no, czyli ktoś by wolał nie mieć?
81%.
Ciekawe. Czy wolałabyś stracić jakiś swój zmysł, czyli na przykład wzrok, dotyk? Czy wolałabyś stracić kogoś ze swojej rodziny? No, to jest bardzo ciężkie pytanie.
Jezu, kto to wymyślał? Nie no, oczywiście, że jakiś zmysł.
O. Wolałabyś stracić zmysł, czyli na przykład wolałabyś być ślepa, tak?
No może nie ślepa, ale na przykład dotyk, nie?
No ale to jest taki losowy, to nie wiadomo, co cię może czekać.
Powiedzmy. No ale patrz, jak ja bym straciła to jeden, a ktoś jakby zginął z mojej rodziny, to już wszystkie zmysły stracił. By go nie było. Także ja wolę jeden.
Czyli wolnie, dobra, no to w takim razie ja pójdę tam, gdzie ty.
Ja stracić. A ty?
No też, no, stracić kogoś bliskiego, no to dużo gorzej niż na przykład, no, nie widzieć, to też jest dużo gorzej. To jest ciężkie, w sensie, tu albo ktoś jest samolubem, albo ktoś myśli o rodzinie.
No to było trudne.
Dobra, co byś wolała? Stracić $1000, czyli 3000, 4000 złotych prawie, czy Stracić swoje wszystkie kontakty telefoniczne, no.
Kontakty telefoniczne. Bez pytania, lecimy tutaj.
Serio? A wiecie co? Ja wam powiem ciekawostkę, zanim wejdziemy do tych drzwi. Wiecie, że ja nie mam w ogóle zapisanych numerów u mnie na telefonie, w ogóle, nawet do Eweli.
Nawet mojego.
No nawet Eweli nie mam, po prostu później przeglądam.
No i zobacz. Większość.
Kto? 73%. Czyli każdy tutaj leci na hajs. Każdy leci na hajs.
Hajs, tak jak my.
O, tak mówisz? Aha, bo my też tak odpowiedzieliśmy. Dobra, już wiem dlaczego.
A to jest, popatrz, popatrz.
Co?
To pytanie, które już nas nie dotyczy w sumie.
O. Czy wolałabyś... No ale czekaj. Czy wolałabyś wyjść za mąż w wieku 10 lat?
Młodo?
Chyba o to chodzi.
No.
Czy nigdy?
Czy nigdy?
No.
A.
Co byś wolała? Dawaj.
Nigdy. <laughs>
<laughs> O, nigdy byś wolała?
No, bo jak się ma 10 lat, to można by było złą decyzję podjąć, a w sumie...
No ale kiedyś tak było. Ej, no kiedyś tak było. Ja bym wolał się... Chociaż miałbym wtedy większy spokój, wiecie, Ewele.
Ale co, jak kogoś kochasz, to możesz z nim być, nie musisz ślubu brać z nim od razu, w sensie, wiesz.
Miałbym spokój po prostu. Tak, tak. Ja też tak myślę, no. Oboje mamy taki, no to. <laughs> No mamy, ale <laughs> oboje wybraliśmy, że wolelibyśmy nie mieć.
Ale my mamy ślub jak coś. <laughs> Nigdy.
XD. Ej, wiesz co? Okropne.
O, być nastoletnią mamą, czy nie mieć nigdy dzieci?
Aha.
Nastoletnią mamą.
Na stole, aha. A no to, a ja co? To też do mnie.
Ty też chciałbyś być mamą?
Jakbym miał kilkanaście lat? No nie miałbym wyjścia, no. <laughs> No co ja mógł zrobić? A właśnie, jak procenty?
Piątka.
No to było wyrównane. Być w takim filmie, no, sławnym filmie, czy być popularną gwiazdą show? Czyli być znaną osobą z filmów, czy
Być w popularnym show czy w filmu, no?
No z filmów. Ja oczywiście bym wolał z filmów. Wy napiszcie teraz w komentarzu, napiszcie, która to minuta. Wybierzcie, co byście woleli. Ja bym chyba film.
Ja wybieram show.
Show? No ale show jest na chwilę, a później po show. 59%. No i elegancko.
O nie, myślałam, że ja wygram.
Właśnie, bardzo ważne. W dzisiejszym odcinku nie walczymy. Zawalczymy dopiero w kolejnym. Dobra. Ewela. Czy wolałabyś być cała zarośnięta, czy wolałabyś być łysa jak Rafa? Co byś wolała? Ciekawe co powie.
Właśnie, jak jesteś łysy, to możesz kupić perukę, ale jak jesteś zarośnięty, to możesz się golić.
Ciekawe co powie. Aha, czy ja mam kupić perukę?
Tylko czy chcesz się golić codziennie? <laughs> Łysa!
Wolałabyś mnie...
Łysa!
Aha, w twoim przypadku...
Chciałabym być łysa.
Serio?
No, perukę bym sobie kupiła.
No, nie wiem, ja... To jest do mnie też pytanie. Ja wolałem... No w łysy bym wolał być. Już jestem, także...
O, to tutaj! Źle wybrałeś!
Tak? No to się cofnę.
Wybrałeś włosy wszędzie.
Tak? <laughs> Przez przypadek. Jest, mam punkta.
No, aha, bo tam nie było procentów, dlatego się cofnąłeś, o ty.
Ewela, czy wolałabyś nie widzieć kolorów, w sensie widzieć, jak to się mówi?
Mhm.
O, wolałabyś być daltonistą, czy...
Daltonista?
Chyba, że w ogóle ślepa. Chyba... No dobra, ślepa albo daltonistą.
Daltonistą powiedzmy, no.
No, czy wolałabyś nie mieć smaczków takich na języku, w sensie nie czuć smaku. O, no, co byś wolała? Czyli albo ślepa, albo nie czuć jedzenia.
Kolorów czy...
Rozumiesz?
Ja bym chyba wolała nie czuć jedzenia, tak szczerze.
Wolałabyś nie czuć...
A ty?
No nie, to ja bym wolał czuć...
No bo to się idzie przyzwyczaj.
Ja jakbym cię widział na czarno-biało, to przeżyłbym, ale tak z jedzeniem... Ja lubię.
No to do drugiego musisz.
Aha, faktycznie. Ej, czemu ja wybieram w ogóle źle? O co tu chodzi?
Nie wiem, o, 70%.
Ewela, co byś wolała? Być bezdomna, czy żyć bez swojej rodziny i przyjaciół? Czyli albo...
Aha, czyli być bezdomna z moją rodziną.
No tak jakby, chyba o to chodzi, no. Co byś wolała?
Żyć bez rodziny, bez przyjaciół.
Mhm.
To jest podchwytliwe, bo tutaj na przykład może o to chodzić, że byś mógł mieszkać gdzie indziej niż rodzina i przyjaciele, nie?
Dlaczego? No, no.
Ale ich odwiedzać. Więc wolałabym mieszkać w domu, a odwiedzać rodzinę, niż być bezdomna.
Aha, no tu...
A ty chyba bezdomny.
No ja się nawet tak ubrałem, to ja już wybieram tutaj.
Ty bezdomny, bo ty masz taką brodę jak
Nie no, wybrałbym tamto.
Zobaczymy kto.
60%!
Co?
Bo to może w tłumaczeniu...
Oni źle zrozumieli, źle zrozumieli.
Ale hej, to może w tłumaczeniu wygląda na to, że żyć w ogóle bez rodziny, wiesz? Że nie masz rodziny. Że mieć dom, a nie mieć...
Aha, że nie mieć rodziny i przyjaciół.
No, dokładnie. Dobra, co byś wolała, Ewela? Impreza całą noc, czy spać całą noc? Ja chyba wiem, co Ewela.
Bez zbędnych słów.
Ewela lubi sobie pospać, czasem nawet w dzień. No ja pójdę za Ewelą, no bo nie mogę samej jej zostawić i iść sobie, no 51%.
I sam na imprezę, nie? Ale patrz, wygraliśmy punkta.
Tak jest, co mamy dalej? Czy zawsze być bardzo zmęczona, mieć takie uczucie, czy bardzo głodna?
Czy bardzo głodna?
Aha, aha, nic z tego, co?
Ej, tak poza odcinkiem to ja teraz mam to i to.
Że jesteś co? Zmęczona i głodna.
Głodna i zmęczona cały czas.
No to się cofnij pytanie dalej. <laughs> Nie no, co tam? Co wybierasz? Ja bym wolał być...
Ja bym wybrała zmęczona czy głodna? Chyba głodna. Bo jak jesteś głodny, to choć...
Ja nie wiem.
Nie wiem, to i to jest ciężkie. Jak jesteś głodny, jesteś zły, jesteś zmęczony, też jesteś zły.
Tak.
I chce ci się spać i... Nie wiem, ja chyba głodna.
Nie wiem.
A ty?
To nie wiem. Nic bym z tego nie wybrał.
O, zmęczeni by woleli być.
O, niż głodni. Dobra, Ewela, co byś wolała? Widzieć tak, blury, czyli rozmazanie cały czas, czyli że widzisz niewyraźnie.
Mhm.
Czy wszystko widzisz na biało-czarno?
Czy na biało-czarno?
Mhm.
Rozmazane czy... Ale patrz, tutaj można zabrać to tak. Jak widzisz rozmazane, to możesz okulary i widzisz dobrze.
<laughs> No.
A jak widzisz czarno-biało, to nie ma okularów na kolorowe widzenie.
Ale są, podobno już są takie, wiesz, że takie okulary, nie wiem jak to działa, ale podobno coś takiego wymyślili, nawet filmy na YouTubie są takie, nie wiem czy to są fejki, nie wiem, napiszcie mi też w komentarzu.
Chyba że różowe okulary. Tak?
Ja bym wolał, Ewela, widzieć wszystko na czarno-biało, bo tak to by oczy bolały, no nie?
Ja też.
Jakby było rozmazane, to oczy by... O, XD.
69%.
Dobra, czy wolałabyś sterować myślami, bodajże, czy zwierzętami?
Zwierzętami.
Chyba. Mam nadzieję, że... Widzowie, mój angielski nie jest świetny, także jakby co, to mi poprawiajcie. No, co byś wolała?
Z zwierzętami. Bym zrobiła armię kotów.
Ja bym wolał myślami, bo teraz bym sterował tobą i tak, Ewela, zrób na przykład coś dobrego do jedzenia.
Armia kotów. No i co? Jakby na przykład coś źle myślała i byś się dowiedział, to co?
Ale nie, to ja bym mógł kontrolować twoje myśli, wiesz? Ty byś cały czas bardzo dobrze o mnie myślała.
No i kto wygrał?
<laughs> No widzisz, idź, cofnij się w ogóle tam sterować zwierzętami.
30%?
Dobra. Co byś wolała? Nie wiedzieć, jak się czyta, czy nie wiedzieć, jak się pisze? W sensie nie umieć tego robić, no. To tak sobie to przetłumaczmy.
No, czy pisać?
Czy wola
Bardziej jest przydatne czytanie moim zdaniem niż pisanie.
czytanie niż pisanie? No tak, tu też myśl.
No. Bo w sumie jak nie potrafisz...
Teraz się pisze na klawiaturze, nie? <laughs>
Ale jak nie potrafisz czytać, to jakbyś coś napisał, to byś nie potrafił tego przeczytać, co napisałeś.
Aha.
To jest bez sensu, bo trzeba umieć czytać, żeby pisać.
No właśnie nie.
Ja bym wolała...
Właśnie nie do końca chyba tak jest. Nie wiem, jak to jest.
No ale jakbyś napisał, abyś nie umiał czytać, to jakbyś to przeczytał, co napisałeś? A? 200 IQ, Ewela.
A no, dobra, ty, to też tak. Biorę to, co ty. Ewela, co byś wolała? A właśnie, jeszcze sprawdzimy procenty. Ewela dobrze myślała, jak zwykle. Ewela, co byś wolała? Wyczyścić swoją pamięć w tej chwili, czy urodzić się z twoimi dawnymi wspomnieniami?
Wspomnieniami.
Coś w tej formie. Czyli albo stracić pamięć teraz, albo urodzić się jeszcze raz z tymi myślami, wspomnieniami.
Czyli... No to ja bym wolała się urodzić i jeszcze raz te same wspomnienia.
Tak?
Ja bym chciała te wspomnienia mieć, co mam.
A to jest w zależności od sytuacji. No ja jestem zadowolony z tego, jak jest, więc bym na pewno nie chciał wymazać tego. Także tutaj idziemy.
Albo oszukujesz specjalnie pod odcinek. 80%.
Co byś wolała właśnie?
To czyli tutaj więcej osób jest zadowolonych ze swojego życia.
Mhm. Tak, no właśnie, a 20% to powinno wrócić się i wejść tam. Co byś wolała? Brać codziennie zimny prysznic, czy gorący prysznic co 2 tygodnie?
O.
Czyli albo codziennie zimny, albo...
Gorący. Wiesz, że ja nienawidzę tego zimnego.
No.
Ja nawet lubię takie gorące prysznice, także ja od razu odpowiadam, że to gorące.
Mhm. Czyli po prostu co 2 tygodnie bym się z Ewelą widział. Ja bym codziennie wolał zimny, bo zimny jest taki, wiecie, pobudza. No.
O!
Co byś wolała? Wolałabyś nie wiedzieć, jaki jest czas, czy wolałabyś nie wiedzieć, gdzie jest prawa, a gdzie lewa?
To ja nie wiem, gdzie jest... Nie no, wiem, gdzie jest prawo, a gdzie lewo, ale mówi się, że kobiety się bardzo często mylą, gdzie jest prawo, a gdzie lewo.
Ale często się mylisz, przyznaj.
A mogłabym ciebie zapytać, gdzie jest prawo, a gdzie lewo, a czas?
Kiedyś tak zajechaliśmy w inne miejsce niż mieliśmy przez Ewelę.
Dobra, nie opowiadaj, bo się tu pobijemy.
<laughs>
Ja daję prawo albo lewo, a ty?
Ja bym wolał nie wiedzieć, jaki czas, no bo jakbym był tam 50 lat później, to bym dalej się czuł tak jak teraz.
Tak?
No.
Ale czekaj, czekaj, a jak byś dodawał odcinki, jakbyś nie wiedział, która godzina?
No ty byś mi to robiła. Proste. <laughs>
51% mam, wygrałam!
Dobra, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku to na tyle. Jeśli chcecie odblokować kolejny odcinek 8000 łapek, subskrybujcie mój kanał, wpadajcie na ten film albo na ten. Wpadajcie również do Eweli, tu macie jej kółeczko. No i to by było na tyle. Dzięki, Ewela.
Zapraszam.
Dzięki. Pa, pa, na razie, siema.
Pa!